Z Tunezji postanowiłam nagrać wideo zainspirowane pewną rozmową z Francuzem, właśnie o tym, w jaki sposób zatrzymać przy sobie mężczyznę, bo takim sekretem podzielił się ze mną otóż właśnie ten Francuz. Rozmowa dotyczyła jedzenia, no i w pewnym momencie on właśnie wspomniał o tym, że przez żołądek do serca i to jest najlepszy sposób na to, żeby mężczyzna z kobietą był. No i mówi, ten jeden sekret polega jednak, Kasia, nie na tym, żeby umieć robić wyszukane potrawy, żeby gotować fantastycznie, ale polega na tym, żeby to, co robisz, to, co gotujesz, było zrobione z serca, żeby tam była twoja atencja, attention, czyli żeby to było takie czyste, bez oczekiwań, po prostu podzielenie się swoim czasem właśnie w tym posiłku. I tak wewnętrznie się wtedy uśmiechnęłam, bo to tak naprawdę sprowadza się do tematu, o którym cały czas też mówię, że tak naprawdę nieistotne jest to, co robisz, czyli powiedzmy jakieś wyszukane przepisy, tylko to, jak to robisz, z jakim uczuciem wewnętrznym to robisz, bo to tak naprawdę niesie informacje i to daje pewne efekty. I teraz to uczucie takiej miłości, dzielenia się, czyli to, o czym mówi cały rozwój osobisty i rozwój duchowy, nieco rozłożę na czynniki pierwsze, ponieważ jakiś czas temu pewne kropki mi się połączyły i uświadomiłam sobie, że taki stan, o którym mówi się, że jest taką pełnią szczęścia, pełnią takiego poczucia spełnienia w życiu, tak naprawdę jest nam dostępny. My to mamy, po prostu nasza wewnętrzna technologia umożliwia być w takim stanie, a w jakim już mówię. Otóż, co mówią rozwój osobisty i duchowy? Otóż, nie oczekuj. Wchodź w różne rzeczy po prostu bez oczekiwań. Nie oceniaj. Czyli w ogóle nie myśl negatywnie o sobie, o innych. Następnie mówi się jeszcze, nie żyj przeszłością, porzuć ją. I też nie martw się przyszłością. Nie miej jakichś opinii na różne tematy. No i teraz w życiu codziennym i też w związku właśnie jest to trudne, pomimo tej miłości, którą się dzieli, którą się darzy drugą osobę, po prostu życie jest różne i nie zawsze ten posiłek, tą herbatę robimy po prostu z uczuciem jakiejś nie wiadomo jakiej takiego wewnętrznego spełnienia. No i teraz do czego zmierzam? Otóż tak naprawdę nie chodzi o drugą osobę i nie chodzi mi o taką miłość po prostu ludzką, tylko chodzi o nas. O to, w jaki sposób, co my czujemy, jak my jesteśmy, jak nam jest ze sobą dobrze. Bo w momencie, kiedy zadbamy o siebie, to nasze dobre samopoczucie, czyli tak jakby napełnimy siebie, wtedy to napełnienie spowoduje, że się przepełnimy dobrą energią i naturalnie będziemy się dzielić naszym czasem, naszą uwagą z innymi. To będzie wtedy naturalny stan, tak zwany stan flow, jak się okazuje, bo tak właśnie kiedyś sobie to uświadomiłam, że to jest po prostu flow, przepływ, kiedy ty nie masz w sobie wewnętrznego krytyka, czyli nie porównujesz się do innych, nie masz sobie nic za złe, wszystko w zasadzie płynie, masz pomysły, myślisz O różnych rzeczach w pozytywny sposób, na innych patrzysz w pozytywny sposób, innych naturalnie doceniasz, doceniasz siebie. To wszystko jest. Nie musisz sobie przypominać, ej Kaśka, bez oczekiwań, wchodź to bez oczekiwań. Nie myśl o tym, co będziesz z tego miała. Nie musisz sobie tego przypominać. Oczywiście jest to korzystne, jeżeli my o takich sprawach pamiętamy i nagle mamy taką żarówkę, nam się zapala i myślimy, aha, dobra, przeszłość, wpadła mi tu przeszłość, więc dobra, zostawiam przeszłość na boku. Tymczasem stan flow to stan naturalny, kiedy my po prostu w pełni korzystamy z własnego potencjału, kiedy w pełni korzystamy właśnie z tej miłości, tego budulca, którym wszystko, jak to się mówi, po prostu jest we wszystkim, czyli w tym, że każda drobna czynność tak naprawdę jest wtedy pewnym dzieleniem się sobą samym. Ale to tak naprawdę zależy od nas. Ja nie twierdzę o tym, nie twierdzę, że w tym momencie zadbanie o siebie to, że spędzasz, nie wiem, cały dzień w spa, a później coś tam, że musisz wyjechać na urlop, to mogą być dowolne rzeczy. To ty w sercu masz uznać, że to, co zrobiłeś, zrobiłaś dla siebie, jest wystarczające i że to ty masz się ze sobą dobrze. Po prostu to jest dobre samopoczucie, to jest takie bycie zadowolonym z siebie, to jest po prostu lubienie z siebie, lubienie siebie. I wtedy naturalnie cokolwiek robisz, ta herbata jest po prostu dla ciebie, to, że komuś ją robisz, jest dla ciebie takie naturalne i tak fajnie ci jest, kiedy ją robisz i wtedy nie oczekujesz żadnych pochwał za to, nic, a one tam bardzo często właśnie wtedy przychodzą, jakaś taka docena. Więc tak podsumowując tutaj tą francuską inspiracją jest ten temat, że nieważne co dokładnie robisz, ale to z jakim uczuciem, z tym uczuciem pełności, takiego bycia w sobie, zadowolonym z siebie. Bo wtedy tak naprawdę właśnie wykorzystujesz tą najpotężniejszą moc, którą jest ta miłość, ten budulec. I tym oto zdaniem zakończam tę relację z Tunezji.